Czy wiesz, że od 17 grudnia 2021 roku obowiązuje unijna dyrektywa dotycząca ochrony sygnalistów, czyli osób zgłaszających naruszenia prawa?
Czy wiesz, jakie są wymogi tej dyrektywy, kogo dotyczą, jak je rozumieć i jak je skutecznie wdrożyć w Twojej organizacji?
A może zastanawiasz się, czy wdrażać system zgłaszania naruszeń, skoro nie ma jeszcze polskiej ustawy?
Jeżeli nurtują Cię te i inne pytania dotyczące sygnalistów, to nie musisz się martwić. Wraz z naszymi partnerami merytorycznymi, medialnymi oraz sponsorami zapraszamy Cię na trzecią już edycję Whistleblowing Summit.
To niezwykłe wydarzenie odbędzie się już 8 grudnia bieżącego roku w formie online, a dzięki naszym partnerom i sponsorom będzie bezpłatne.
Podczas konferencji ponad 20 ekspertów w 4 panelach tematycznych podzieli się swoją wiedzą i doświadczeniami dotyczącymi ochrony sygnalistów.
Będziemy zajmowali się praktycznymi aspektami whistleblowingu, m.in. na płaszczyźnie prawnej, technologicznej, psychologicznej i organizacyjnej. Ale to nie koniec ciekawostek i niespodzianek.
W ramach konferencji dostępne będzie nagranie z ekspertami z różnych państw Unii Europejskiej, którzy opowiedzą m.in. o tym, jak wymogi dyrektywy są wdrażane w ich krajach.
A już 9 grudnia dla najbardziej wymagających uczestników konferencji odbędą się na żywo praktyczne warsztaty w ramach Whistleblowing Summit Practice Day.
Pamiętaj, spotykamy się online już 8 grudnia 2022 roku. Zapisy na stronie whistleblowingsummit.pl. Serdecznie zapraszamy.
Widzimy się wkrótce.
Do zobaczenia!